Ostatnio, słuchajcie, w ferworze spraw remontowych w studio. Jak już wiecie, że jestem fotografem, no to wam powiem, że mnie tam zalało. Zalało mnie na moje własne życzenie. Bo mówię, a zrobiłabym remont, ale nie będę co rok robić remont. Rok temu był remont, znowu remont. Bez przesady. Miałam taką ciemną granatową ścianę, w zeszłym roku przemalowałam ją na jasno. Po paru miesiącach zatęskniłam za ciemną ścianą. Mówię, a zrobiłabym remont, więc co? Co się wydarzyło? Centralne ogrzewanie na klatce schodowej poszło. Poszło. Po prostu poszło, się wzięło i się popsuło. I mnie zalało. Mówię, masz Zolina, marzyłaś o remoncie, masz remont. Będzie malowanko, ściany trzeba naprawić, było osuszanie, teraz będzie malowanie. Ale, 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 wy mnie nie znacie chyba. Wzięłam projektantkę. Olunię moją kochaną sobie wzięłam. Mówię, Ola, będzie remont. Może my sobie coś pomyślimy. Może coś wymyślimy. Takiego, wiesz, przy okazji. To przy okazji wymyśliłyśmy. Tapety, sztukateria, malowanie. Nawet meble będziemy malować. Ale garderobę jak zrobimy, to padniecie. Mm, mm, jak my zrobimy garderobę, to wypadniecie. Ale słuchajcie, ja mówię, Ola, ja nie wiem, jak ty to ogarniesz. Bo ja mam milion pomysłów na sekundę. Mi się wszystko podoba. Mi się podoba każdy styl, każdy kolor. Ja chcę elegancko, ja jednak chcę loftowo. Ja chcę minimalistycznie, ale później mówię, ale to studio jest, to nie musi być minimalistycznie, na bogato niech będzie. Ja chcę i żarówki, i różowe, i czarne, białe, szare, ja chcę wszystko. Ola tylko za głowę się łapała, bo przy okazji pyta, jaki budżet? Mówię, pięćset złotych mam, Ola. Nie szalejmy aż tak z tą kwotą. Ola mówi, Dorota, za pięćset złotych to my wiele nie zrobimy. <laughs> A ja mówię, to mój problem? Ty tu jesteś projektantką. Czy to jest mój problem? Wyobrażacie sobie? Projektantka mówiła, że, jest, że ja za mały budżet mam. Mówię, wymyśl coś. No i wymyśliła. No i wymyśliła. To jest projektantka. Nie ma. Mówi, dobra, wyzwanie przyjęte. Praca ze mną jest niezłym wyzwaniem. Szczerze, myślałam, że dziewczyna wymięknie. A ona nie wymiękła. Ona ogarnęła. Bałagan w głowie, który ja sama sobie codziennie robię. Dała radę. Wesoło ze mną ma to na pewno, ale dała radę. W każdym razie, jak tylko remont się skończy, to Wam pokażę moje studio przed i po. Jest wyzwanie. Jeszcze słuchajcie, co się widzimy, to jakieś dobre jedzonko chodzimy. Jak ja lubię tak pracować. Trochę pracy, trochę zakupów i dużo, dużo, dużo jedzenia. A co to będzie, jak ja z Olą będę dom wykończać? Roztyjemy się jak dwie krowy. <laughs>